Siemanko, z tej strony Jacek. Krótki filmik, krótki wrzucik na temat mojej wczorajszej poczty. Przyszła do mnie paczuszka, zakupy z eBaya. Trzy karty, krótko i na temat. Trzy autografy historyczne. No, takie zbieram przede wszystkim z autografy byłych graczy, już nie grających. No, tutaj paczuszka zaczyna się od karty Gordona Strachana, tu w barwach Leeds United. Były gracz Manchester United, trener Celticu Glasgow. No, na pewno starsi kolekcjonerzy, kibice pamiętają człowieka. To jest karta, tak wygląda z tyłu. Jest nienumerowana. Karta z najnowszego Selecta Premier League. Druga karta Prizm Katar 2022. Piękna karta. Brian Robson, też gwiazda reprezentacji Anglii lat 80., 90., gwiazda Manchester United. No, strzelec wielu bramek i w klubach, i w reprezentacji. No, ogólnie dobry zawodnik, brakowało mi go w kolekcji. Już jest. Też nienumerowany. Bazowy. Trzecia karta. Sol Campbell w barwach Arsenalu. Też były świetny zawodnik reprezentacji Anglii, Tottenhamu, Arsenalu. Strzelił kiedyś bramkę w finale Ligi Mistrzów nawet przeciwko Barcelonie. Co prawda Arsenal przegrał, no ale Campbell brameczkę w finale Ligi Mistrzów strzelił. Ładna karta. Ciut autografik może wyjechany, może niedociągnięty, no ale jest ok. Też nienumerowany. Prizm Premier League z tego roku, tak? 2022-2023. Tak więc trzy takie karty ładne do kolekcji moich historycznych autografów, historycznych graczy. Kupione za tak naprawdę można powiedzieć niewielkie pieniądze. Najdrożej chyba wyniósł mnie Campbell, zapłaciłem chyba za niego 18 dolców. Pozostałe dwie karty to poniżej 10 dolców za sztukę, także było warto. Dobra, to wszystko. Dzięki i cześć.